Nie powiesz mi, co zamierzasz zrobić z Lolo? Nie mam pojęcia. Tylko z nią nie zrywaj. Powiedziałem jej, że nasz związek to kłamstwo. Proszę cię o przysługę. Tak? Przyjacielsko. To smarkuli. Co z tego? Nie mogę ci pomóc. Chodzi o Agustinę. Co podać? Nie ma Anity? Na pewno ją wyrzucili za wczorajszy cyrk. Mylisz się. Nadal tu pracuję. I biedny ten, kto wejdzie jej w drogę. Bo będzie miał ze mną do czynienia. Jasne? Nie unosz się. Przynieś nam pączki i kawę. Oto wasze zamówienie. Masz dwie ręce, więc wstanie i Zrobiłaś to dla mnie? Oczywiście, że nie. Ktoś zamówił to dla was? Jedzcie, bo bokawa wystygnie. Dzięki. Oto energia na początek dnia. Też cię kocham, Lola. Wow, Diego! Wycięła serce i dała ci kwiatek. A jeśli z nią zerwę? A ona umrze z wrażenia? Z wrażenia? Koluci numer 5. Cześć chłopaki. Witaj. Jak się masz? Co to za perfumy? Super, no nie? Wyglądasz jak spodigły. Idziesz na imprezę? Widzieliście Miguela? Nie, ale ja chętnie skorzystam. Przestań, bo dostaniesz od Miguela. Powtórzcie mu, że go szukam. Bo dostaniesz. Przyszedłem się wyżalić, a on nie wraca na noc. Dziwne. Nigdy nie wychodził bez uprzedzenia. Pewnie jest gdzieś z dziewczyną, tak myślisz? A ty nie? Kto tam? Miguel, jesteś tam? Co robimy? Zaczekaj. Jest tam? Tak. Szybko. Nie możesz tu wchodzić. Mam wiadomość dla Miguela. Gdzie jest? Nie ma go. Nie jest, ale poszedł do łazienki na górę, bo boli go brzuch. Ma biegunkę. Idę do niego. Absolutnie. Czemu? Bo umrze ze wstydu. Śmierdzi tam? Strasznie. Lepiej zaczekam tutaj. Albo pójdę. Powiedzcie mu, że go szukam. Jasne. Ładnie pachnie? Tak. Powtórzcie mu, to ważne. Wylała na siebie całą flaszkę. Wciąż ciągniesz temat Teo, odpuść sobie. Wyrównam rachunki z Raquel. Nasz klub powinien się zjednoczyć. Udowodnię, co potrafię. A może nie jesteś w stanie wytrzymać bez podrywu? Przyjaźnimy się, a sprawiasz mi przykrość. Mówię to, bo chcę ci pomóc. W takim razie zniknij. Co za ciacho? Czemu się do mnie nie odzywasz? Mówię do ciebie. O nie. Zadałem pytanie. Nie dowiary, że spałeś z Lollą. To bzdura. Była bez bielizny. W twojej koszuli, w twoim mieszkaniu. Widziałem. Jesteś zazdrosna. Odwaliło ci. Jesteś. Nie. Więc czemu uratowałaś mnie przed Julią? To inna sprawa. Musimy o tym pogadać. Gdybym jej powiedziała, że to kłamstwo, nie mogłbyś przyjść na spotkanie w wytwórni. Wiedziałaś, że i tak nie przyjdę, bo odszedłem z zespołu. Jak zwykle stroiłeś fochy, ale wiedziałam, że będziesz. Jesteś zazdrosna? Troszeczkę. Dureń z ciebie. No, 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 no. zaczekaj. Czego? Wiem jak zerwać z lolą. Jak? Rzuć inakiego i wróć do mnie. Zapraszamy do fan klubu Rebelde. Tekst polski Marcin Leśniewski czytał Ireneusz Królikiewicz.